Dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, jakiej porze dnia nas oglądacie. Ja nazywam się Karol Plewa i zapraszam na skrót tygodnia w Super Expressie. Co dziś w programie? Szymon Hołownia i Collegium Humanum. Marszałek Sejmu mówi: nie ufajcie fake newsom, a sam przestaje ufać koalicjantom. Ukraina nie widzi przeszkód do rozpoczęcia ekshumacji na Wołyniu. Nie uwierzymy, dopóki nie zobaczymy. I chwilowe zaćmienie umysłu prezydenta Dudy, a wszystkiemu winny Karol Nawrocki. Po wielu tygodniach droczenia się z narodem, politykami własnego obozu i pewnie też trochę ze samym sobą, Jarosław Kaczyński podjął decyzję. W niedzielę poznaliśmy nazwisko kandydata PiS na prezydenta w przyszłorocznych wyborach. To Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej i człowiek z ludu, jak mówią politycy PiS.
W życiu publicznym, tak jak w sporcie, trzeba grać fair play. Dlatego zdecydowałem, że gdy 8 stycznia marszałek Sejmu zarządzi wybory, od razu pójdę na urlop w Instytucie Pamięci Narodowej. Urlop do końca kampanii. Teraz czas na ruch fair play moich konkurentów. Dlatego liczę, że zarówno pan marszałek Sejmu, jak i pan prezydent Warszawy zobowiążą się do urlopu. Ci partyjni kandydaci już na samym starcie mają przewagę. Przewagę finansową i zaplecze jako szef i wiceszef swojej partii. Uczciwość wobec Polaków na pierwszym miejscu. Dlatego 8 stycznia widzimy się na urlopie. Choć gwarantuję, że dla mnie będzie to najciężej przepracowany urlop w moim życiu.
Już na początku Karol Nawrocki pochwalił się tym, że posiada większą wiedzę od swojego najpoważniejszego rywala Rafała Trzaskowskiego na temat Sojuszu Północnoatlantyckiego, a więc NATO.
Sami inwestować w nasze zdolności obronne, zarówno w Sojuszu Północnoatlantyckim, jak i w NATO.
Jesteśmy dziś częścią największego sojuszu militarnego w historii. NATO, czyli Sojuszu Północnoatlantyckiego, drodzy Państwo, bo jak ktoś by nie wiedział, to to jest to samo.
Karol Nawrocki jest wręcz rozchwytywany przez propisowskie media. Zaszło to nawet zbyt daleko, gdyż wybuchają między nimi konflikty. Karol Nawrocki był już gościem Danuty Holeckiej na antenie telewizji Republika. Rozmowa tak się przedłużyła, że kandydat PiS dotarł spóźniony na kolejny wywiad w telewizji w Polsce 24. Nie ze swojej winy, co druga stacja konkurencji wypomniała. Co więcej, to nie jedyna niecodzienna sytuacja, do jakiej doszło w propisowskich mediach po ogłoszeniu kandydatury Karola Nawrockiego. Spory skandal na antenie telewizji Republika wywołała Joanna Lichocka. Posłanka PiS zaapelowała w pierwszej kolejności o wpłaty na konto Prawa i Sprawiedliwości, a dopiero potem na ulubione media.
W pierwszej kolejności trzeba wpłacać na Prawo i Sprawiedliwość. Znajdziecie Państwo konta na naszych stronach, na stronach biur poselskich, w internecie. To jest w pierwszej kolejności najważniejsza sprawa. Telewizja Republika super ważna, ale najważniejsze jest to, żeby Karol Nawrocki mógł być prezydentem. Do tego są potrzebne pieniądze na kampanię. I ja szczerze mówiąc troszkę się dziwię, że Telewizja Republika pokazuje tylko konto swoje, a nie informuje o tej wielkiej zbiórce, która powinna nastąpić na to, żeby wybrał kandydat patriotyczny organizacji.
Pani poseł, proszę się nie gniewać, ale wie pani, Republika jest rzeczywiście niezależna i pokazuje co chce.
Wiem, ale tu chodzi o sprawy Polski i też kwestię przyszłości istnienia Telewizji Republika. Ja wiem, że będziecie mnie tutaj zakrzykiwać, ale to jest naprawdę sprawa racji stanu.
Nie, nikt nie chce pani zakrzykiwać. Nie, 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 proszę się.
I dlatego, proszę Państwa, apeluję w pierwszej kolejności Prawo i Sprawiedliwość, te konta, które będą przeznaczone na kampanię prezydencką Karola Nawrockiego.
Tymczasem w koalicji rządowej wrze to pokłosie publikacji Newsweeka, według której byli pracownicy Collegium Humanum twierdzą, że nazwisko Szymona Hołowni było na liście studentów uczelni. Marszałek Sejmu nie unika trudnych pytań i trzeba przyznać, ze stoickim spokojem odpiera zarzuty.
Mówiłem to Państwu wielokrotnie i powtórzę raz jeszcze. To był rok 2020, o ile dobrze pamiętam, a więc ja nie pełniłem <laughs> żadnych funkcji publicznych, o nic się nie ubiegałem. Po prostu uznałem, że czas uzupełnić wykształcenie, bo studia na Szkole Wyższej Psychologii Społecznej zakończyłem, mam zaliczonych 8 semestrów, zabrakło mi jednego, dwóch do tego, żeby skończyć pracę magisterską i zakończyć proces studiów. Próbowałem tej możliwości na Szkole Wyższej Psychologii Społecznej, ale tam się okazało, że to będzie bardzo skomplikowany i długotrwały proces. Tam, gdzie te studia wcześniej prowadziłem. No i pojawiła się opcja Collegium Humanum, które też takie studia prowadziło. W związku z powyższym, i to też już mówiłem, dopełniłem wszystkich formalności związanych z przyjęciem na studia. A więc złożyłem podanie, a więc podpisałem wszystkie dokumenty, które są związane z przyjęciem do studia. Czy pani pyta, czy tam był dokument immatrykulacyjny? Nie wiem, bo nie pamiętam tego. Natomiast pamiętam, że podpisywałem dokumenty i składałem dokumenty dotyczące przyjęcia na studia. Robiłem to zdalnie.
A zapłacił pan?
Nie płaciłem za studia na Collegium Humanum. Sprawdzałem jeszcze w moich kontach, na rachunkach bankowych nie ma żadnych takich wpłat. Z prostej przyczyny, ja tych studiów nie podjąłem.
Szymon Hołownia sugeruje jednocześnie, że publikacja Newsweeka to może być robota służb i martwi się o wzajemne zaufanie w koalicji.
To oznacza, że sprawa jest bardzo poważna i to oznacza, że dojdzie do bardzo poważnego kryzysu zaufania w naszej koalicji, bo jeżeli służby za tym stoją, albo służby lub prokuratura miała w tym jakikolwiek udział, bo skądś te informacje musiały też wyciec, no to będzie znaczyło, że nie jest to to, na co się umawialiśmy.
Inny kandydat w wyborach prezydenckich, rywal Szymona Hołowni, ale rywal z tej samej koalicji, wierzy w uczciwość słów Szymona Hołowni i apeluje o ostudzenie emocji w koalicji.
Apelowałbym tylko do obniżenia emocji, zwłaszcza po stronie demokratycznej, zwłaszcza emocji w mediach społecznościowych. Dlaczego? Dlatego, że to absolutnie nikomu i niczemu nie służy. Z moich ust nigdy nie usłyszy pani słów jakiejś poważnej krytyki względem moich konkurentów. Możemy mówić o swoich zaletach, Możemy się spierać, jeżeli chodzi o kwestie merytoryczne i tyle. I jeszcze raz powtarzam, ja znam Szymona Hołownię i absolutnie wierzę w każde słowo, które on mówi.
Ukraina nie widzi przeszkód do rozpoczęcia ekshumacji na Wołyniu. To przełomowa deklaracja, ocenia Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Ukraina potwierdza, że nie ma żadnych przeszkód do prowadzenia przez polskie instytucje państwowe i podmioty prywatne we współpracy z właściwymi ukraińskimi instytucjami prac poszukiwawczych i ekshumacyjnych na terytorium Ukrainy zgodnie z ustawodawstwem ukraińskim i deklaruje gotowość do pozytywnego rozpatrywania wniosków w tych sprawach. Tak czytamy we wpisie szefa polskiej dyplomacji Radosława Sikorskiego na platformie X. Nasi ministrowie przystępują do pracy nad konkretami. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie już żadnych przeszkód. To klucz do pełnego pojednania naszych narodów, tak potrzebnego w tym dramatycznym momencie naszej wspólnej historii, dodaje Donald Tusk. Z kolei były premier Leszek Miller przypomina, że już w 2019 roku prezydent Ukrainy obiecywał odblokowanie pozwolenia na ekshumację na Ukrainie i o tej deklaracji niestety zapomniał. Przy okazji polecam waszej uwadze rozmowę w Wieczornym Ekspresie. Gościem był były minister obrony narodowej Romuald Szeremietiew, który odniósł się do deklaracji Ukrainy o odblokowaniu ekshumacji na Wołyniu.
Pamiętam, że kiedyś Jarosław Kaczyński powiedział, że jeżeli Ukraina nie zgodzi się na rozliczenie tego, to nie wejdzie do Unii Europejskiej. Wydaje się, że ten motyw się tam w wypowiedziach polityków różnych stron co pewien czas przejawia. No może, daj Panie Boże, ale no mówię, z Ukraińcami jest pewien problem. Oni tak, powiedziałbym, nie zawsze dotrzymują słowa.
A skoro jesteśmy przy naszych materiałach, to do ostrej wymiany zdań doszło w Wieczornym Ekspresie. Gośćmi byli Piotr Ikonowicz z Ruchu Sprawiedliwości Społecznej i polityk PSL Trzeciej Drogi Jan Strzeżek. Ten pierwszy naprawdę nie gryzł się w język.
Z badań wynikało, że większość Polaków jest zadowolona i bogata. I że mamy rozwarstwienie na poziomie Danii. Po czym jak przestano robić ankiety, a zaczęto badać twarde dane podatkowe, to okazało się, że rozwarstwienie mamy na poziomie Turcji, a 10% najbogatszych Polaków przejmuje 53% dochodu narodowego, a połowa najbiedniejszych tylko 13%. To są proporcje trzeciego świata. Czy chcecie ten wyzysk i okradanie ludzi pracy jeszcze zwiększać?
I na koniec wracamy do kandydata PiS, przepraszam, kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego. Prezydent to też człowiek, jest jednym z nas i może na tym właśnie polega urok prezydenta Dudy. Czasem zdarza mu się coś przerysować, czasem przejęzyczyć, a czasem zapomnieć.
Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana Pana doktora Karola Nawrockiego.
Celowa złośliwość prezydenta Dudy wobec kandydata obywatelskiego Karola Nawrockiego, czy zwykły wypadek przy pracy? Mam swoje zdanie, ale się nim nie podzielę. Jestem ciekaw waszych opinii, jak uważacie. Piszcie w komentarzach. Jesteśmy ciekawi opinii nie tylko na temat tej sytuacji, ale też na temat tego skrótu informacji. Czy chcecie, żeby kolejne ukazywały się na naszym kanale, dajcie znać. I subskrybujcie nasz kanał. Zaraz, zaraz. Nie no, pamiętam. Subskrybujcie Super Express, oglądajcie nasze materiały, bo jest w czym wybierać. Do zobaczenia.